To, że moje rzeczy zostały w Hongkongu, ja ich nie mogłam odebrać, to dawało mi normalnie koszmary. I udało mi się nadać paczkę z Hongkongu i nie mam pojęcia, co jest w środku. Zapłaciłam za całą tę paczkę 1500 złotych i ja nie wiem, czy te rzeczy są warte tej ceny. Może popełniłam największy błąd, może trzeba było te rzeczy wyrzucić, ale sama nie jestem pewna, więc teraz chwila prawdy, zaraz się przekonamy, czy wydałam 1500 złotych na marne, albo nawet i więcej. Siemanko, siemanko, witajcie w trzecim odcinku vlogmasowym. Witam Was serdecznie na moim kanale i dziś będzie taki trochę spokojniejszy odcinek, przynajmniej na początku. Otworzymy paczki, otworzymy, kochani, pierwsze prezenty, jakie dostałam na święta, tylko że nie do końca. Dlatego, że to nie są prezenty, ale tak jakby. Otworzymy dzisiaj trzy paczki, dwie paczki pochodzą od firmy Oceans Apart, która jest sponsorem tego odcinka. Jak wiecie, są to stroje, w których ćwiczę już od dłuższego czasu. Miałam z tą firmą już jedną współpracę, potem przez kilka miesięcy po prostu ćwiczyłam w ubraniach i teraz przyszedł czas na kolejną współpracę. Dostałam niedawno paczki prosto z Europy i jeszcze nie wiem, czego się spodziewać, nie wiem, co jest w środku, a druga paczka to jest paczka, w której już totalnie nie mam pojęcia, co jest w środku, bo nie pamiętam, ale to są moje rzeczy, to jest prezent, który sama sobie zrobiłam. To są rzeczy, które zostawiłam w Hongkongu, wyprowadzając się stamtąd 2,5 roku temu. No i nie pamiętam za bardzo, co tam jest. Opowiem Wam historię tej paczki za chwilę, jak przejdziemy do rozpakowywania tej większej, głównej paczki, a tymczasem zobaczmy, jakie piękne stroje na siłownię dostałam od firmy Oceans Apart. Nie mogę się doczekać, żeby Wam pokazać, dlatego że ja jeszcze dziś pójdę sobie na siłownię i już i tak mam tyle strojów do wyboru, że normalnie wybieram sobie kolorystycznie, w czym będę ćwiczyć, więc jaram się mega. A teraz jeszcze nowa kolekcja. Pierwsza paczka czeka już na otwarcie i od razu Wam powiem, że nie wiem, czy macie podobnie, ale jak mam jakieś ulubione stroje, w których czuję się atrakcyjnie, to oczywiście wiadomo, że to nie stroje powinny wpływać na to, czy czujemy się atrakcyjnie, czy nie, ale czasami jest tak, że stroje mogą spowodować, że nasze ciało jakoś ładniej się układa. Ja tak akurat właśnie mam w przypadku strojów Oceans Apart, no to po prostu mam taką jeszcze dodatkową motywację. Oczywiście bez tych strojów również bym ćwiczyła, ale to jest taki dodatkowy kop, dodatkowe takie wzmocnienie. I mamy tutaj chyba kolekcję zimową. Ja do tej pory miałam krótkie takie leginsy, miałam długie leginsy i topy takie do ćwiczenia na siłowni, a teraz... O, zobaczcie, jaki fajny top. Ja w ogóle strasznie lubię te rzeczy Oceans Apart. Tak jak Wam mówiłam, ja już ćwiczę w nich od bardzo długiego czasu. Są naprawdę fajnie wykończone i mam wrażenie, że one nadają taki ładny kształt ciału. I dlatego zawsze jak jestem na siłowni, tak jak patrzę w lustro, to myślę sobie, no, treningi dają radę. Dresy. Uwielbiam dresy, ale muszę sprawdzić jedną rzecz. Zaczekajcie.
No, powiem Wam, że to nie jest częsta sprawa, która mi się przydarza, żeby spodnie dresowe nie były za krótkie. O, nowe topy dostałam. Nowe topy na siłownię. Ten mi się bardzo podoba, bardzo ładny kształt. Cudownie, cieszę się bardzo, że mam nowe leginsy do ćwiczeń. A teraz ostatnio w ogóle ćwiczyłam dość często w krótkich leginsach i tak się nie spodziewałam, że mi się spodobają, ale jestem wielką fanką. Dużo jest takich kolorów mocnych w Oceans Apart, a tutaj mamy troszeczkę więcej tych neutralnych. I co my tutaj jeszcze mamy? O, jeszcze kilka topów. O Jezu, ale będę mogła, słuchajcie, się pobawić z kolorami. To jest bardzo fajne, zobaczcie, wygląda jak taka chmurka. Bardzo ładny kolor. To była pierwsza paczka, a teraz zobaczmy, co jest w drugiej. Jaka czadowa bluza! Uwielbiam takie oversize'owe bluzy. O, to mi się podoba. Tak gangstersko trochę, ale fajna. Oj, będę nosić, no. Bardzo mi się podoba. Nie spodziewałam się, że będą też takie trochę bardziej oversize'owe. I tych bluz dostałam kilka w różnych kolorach. O, jest nawet czerwona. A tu czerwona już jest inna, o. Też jest oversize'owa, ale już nie rozpinana i bez kaptura. Te bluzy to w ogóle też mi się przydadzą na wycieczki w góry, jak przestanie w końcu padać. No i przede wszystkim mam dużo kolorów do wyboru. Tutaj jest ten sam kolor, tylko już bez kaptura, bez suwaka. Mamy jeszcze więcej leginsów, chmurkowe leginsy, krótkie shorty. W takich krótkich shortach jeszcze nie ćwiczyłam, to to też będzie fajne doświadczenie. I takie długie niebieskie. Uuu, ale mam tutaj... A takich leginsów, takich yoga pants to się nie spodziewałam. One są tutaj sznurowane. Widać to? Widać. O. Fajny design, nie widziałam jeszcze takiego. I takie same leginsy mam jeszcze w kolorze różowym. Nie, to są inne, jeszcze takie shorty. Wow, ale będę miała zagwozdkę, bo tyle pięknych rzeczy dostałam, że normalnie nie będę wiedziała, co założyć na dzisiejsze ćwiczenia wieczorne. Dziękuję bardzo, Oceans Apart. Dogrywam tę część już następnego dnia, dlatego że czekałam na fajną promocję dla Was, którą dostaniecie z moim linkiem i mam już wszystkie szczegóły, dlatego jest mi bardzo miło, że mogę Wam powiedzieć, że teraz, jeżeli zrobicie zakupy, jeżeli kupicie set do ćwiczeń, ja mam na sobie akurat taki set, jeżeli kupicie set do ćwiczeń za 319 zł, to dodatkowo będziecie mogli sobie wybrać 3 prezenty, które będą warte nawet więcej niż ten set, za który zapłacicie. Jeżeli jesteście ciekawi, co dla Was przygotowałam, to zapraszam do linku, który znajduje się w moim opisie. A muszę Wam powiedzieć, że leginsy, które Wam pokazywałam wczoraj, takie sznurowane, to jest po prostu mój ulubiony model. I to, jak sylwetka wygląda w tych leginsach, to jest po prostu sztos. Do tej pory to jest mój najbardziej ulubiony strój do ćwiczeń.
A teraz czas na kolejną paczkę i to jest coś, co powodowało we mnie tak dużo stresu. Ja przed przeprowadzką na Bali mieszkałam w Hongkongu, jak pewnie część z Was wie, zresztą część z Was poznała mnie wtedy jeszcze, jak mieszkałam w Hongkongu. No i jak wyprowadzałam się stamtąd, to zabrałam ze sobą dwie duże walizki i zostało mi kilka drobnych rzeczy. I chciałam po te rzeczy wrócić po jakimś czasie. No i jak już w sumie zaczynałam takie planowanie, żeby polecieć do Hongkongu, żeby zabrać te rzeczy, ja też jeszcze bardzo dużo pieniędzy do odebrania z mojej agencji modelingowej, no to wtedy zamknięto granice, więc niestety musiałam zostać tutaj, znaczy cieszę się, że tutaj zostałam, ale nie mogłam odebrać tych rzeczy. I najlepsze jest to, że moje rzeczy zostały w Hongkongu, ja ich nie mogłam odebrać, to dawało mi normalnie koszmary. W sensie miałam takie wrażenie, miałam często takie koszmary, już wam kiedyś o tym wspominałam, że gdzieś poleciałam i nagle się okazywało, że nie mogę wrócić na Bali. I jakoś strasznie wydaje mi się, że wisiało nade mną to, że muszę odebrać te swoje rzeczy i nie mogę ich zostawić na tak długi czas u mojego kolegi. Bo ja moje rzeczy zostawiłam u znajomego, tylko że właśnie on się dopytywał, kiedy te rzeczy odbiorę, kiedy te rzeczy odbiorę. I ciężko było to troszeczkę zorganizować. Nie mam pojęcia, dlaczego było tak ciężko, ale uwierzcie mi, nie było łatwo i to po prostu sprawiało, że miałam normalnie aż ból głowy. No i w końcu przycisnęliśmy z tematem w zeszłym tygodniu i udało mi się nadać paczkę z Hongkongu, co też wcale nie było takie super łatwe, dlatego że nadawanie paczek zdalnie, jeżeli nikt wam nie pomaga w Hongkongu, bo ja niestety no, miałam malutką pomoc, ale też nie mogłam kłopotać mojego kolegi za bardzo, bo on się teraz wyprowadzał, miał jakieś rozmowy o pracę gdzieś tam w Stanach, tylko że skomplikowana sprawa, słuchajcie. No i w końcu udało mi się i ja już go nie chciałam kłopotać, żeby przeglądał te rzeczy, które ja u niego zostawiłam i nie mam pojęcia, co jest w środku. Paczka jest dość duża, zapłaciłam. <laughs> To jest jedna rzecz, której się dość obawiam, dlatego że zapłaciłam za całą tę paczkę. Łącznie jakby to zebrać, to pewnie jest 1500 złotych i ja nie wiem, czy te rzeczy są warte tej ceny. I może popełniłam największy błąd, może trzeba było te rzeczy wyrzucić, ale sama nie jestem pewna, więc teraz chwila prawdy i zaraz się przekonamy, czy wydałam 1500 złotych na marne, albo nawet i więcej niż 1500, dlatego że płaciłam w Hong Kong Dollars i teraz już nie pamiętam, ile stoi dokładnie przelicznik. Chciałam tę paczkę otworzyć już 2 dni temu, bo ona już do mnie doszła 2 dni temu, dotarła 2 dni temu, ale tak sobie pomyślałam, otworzymy ją razem. Albo będzie prezent świąteczny od samej siebie, albo się okaże, że uwaliłam trochę kasy. Chwila prawdy. To mi jest totalnie niepotrzebne. Mam tutaj spakowane lakiery do paznokci. Tylko że ja już nie używam normalnych lakierów do paznokci. Kolejna rzecz to jest... A, moja bransoletka ze Swarovskiego. To dostałam w prezencie. Bardzo ładna jest. To są jakieś prawdziwe kryształy, natomiast ja się nie znam za bardzo na tym. Nie wiem, czy to nie są jakieś rubiny? Nie wiem, nie znam się. To jest niestety bransoletka, której prawdopodobnie ja nie założę, dlatego że ja nie noszę srebra. Tak to jest, jak ktoś prezenty kupuje, wiecie, i czasami się nie wstrzeli. Jezu, słuchajcie!
Mój komputer! Właśnie ja nie byłam pewna, czy ja zostawiłam jeden komputer w Polsce, a drugi w Hongkongu, czy oba zawiozłam do Polski. Czy on jest cały? Jest cały! Jeżeli jest też kabel do ładowania, to prawdopodobnie tutaj mam trochę starych zdjęć. <gasps> Ale zapomniałam o tym, że mam komputer. Może wam się to wydać dziwne, ale to jest komputer, którego nie używałam już od dłuższego czasu. Wow! O, tutaj mam książkę o Hongkongu i ciekawostki z Hongkongu. To już mi się pewnie nie przyda, bo to chyba kupiłam, żeby się trochę dokształcić, żeby wam nagrywać ciekawsze odcinki, jak tam mieszkałam. No dobra, to cieszę się w takim razie, że przysłałam sobie tę paczkę. O, kurka wodna, tutaj mamy Boga Ganiszę, ale utrąciła mu się ręka. Bo on ma cztery ręce tutaj. Ach, szkoda. To chyba z Little India kupiłam, ale to prawdopodobnie w Malezji jeszcze, nie w Hongkongu. Cała torba Ikei. Ale się czuję normalnie teraz, jakbym jakieś dary losu odnajdowała. Super! Przysłałam sobie z Hongkongu wieszaki z Ikei. Nie no, świetna inwestycja. <laughs> Co my tutaj mamy? Żarówkę. Tylko że tutaj nie ma żarówki. Puste. Czy ja wysłałam puste pudełko od żarówki? Jesus Christ. A nie, dobra, jest żarówka. Te żarówki są drogie, także to akurat spoko. Ja za nie płaciłam chyba 70 zł za sztukę czy coś takiego, także w sumie fajnie, że to odzyskałam. I tutaj mam sporo materiałów. To są materiały z Little India w Malezji. Ja miałam zawsze takie marzenie, żeby zrobić topy takie piękne, sexy topy z takiego indyjskiego materiału. No i tutaj właśnie kupiłam je jeszcze w Malezji, przywiozłam je ze sobą do Hongkongu, więc może coś wykorzystamy. O, jakiś portfel pusty? O, i zestaw szminek. Po co ja sobie takie rzeczy poprzesyłałam? To na jakiś kabli, które nawet nie jestem pewna do czego są, do czego służą. O, narzutka taka moja długa, granatowa, to spoko. Ona mi się podobała, ja ją chyba sobie kupiłam, jeżeli się nie mylę, w Malezji. Albo możliwe w ogóle, że ja ją dostałam w prezencie po jakiejś pracy. I tutaj jeszcze jedna taka narzutka. Tak, to było po pracy, dostałam te narzutki, już pamiętam, no, w Malezji. Jakaś koszula, ale to chyba nie będę nosić, będę musiała przejrzeć sobie, czego się pozbyć, a co zostawić. Co tutaj my mamy w tym worku jeszcze? O, żakiet. To na pewno nie będę nosić żakietu. Biały taki, o, pamiętam, on był taki bardzo ciasny, ten żakiet.
Wow, ale się zasypałam teraz wszystkim. Kurczę, ale się cieszę, że komputer odzyskałam swój, bo właśnie ja nie byłam pewna, czy ja zostawiłam ten komputer w Polsce, czy w Hongkongu, bo ja jeden wywiozłam z Hongkongu do Polski i zapomniałam, że on w tej paczce też był. I tutaj mam jeszcze z Ikei takie coś z kieszonkami. Jeżeli oglądaliście odcinek Gonciarza z moim mieszkankiem w Hongkongu, to pewnie widzieliście, że to wisiało chyba u mnie w łazience albo w każdym razie ta rzecz uratowała mi życie, bo bardzo dużo rzeczy mogłam pomieścić w moim mikromieszkanku, ale teraz to chyba mi się raczej nie przyda, tak mi się wydaje. Wow, słuchajcie, przywiozłam sobie patelnię z Hongkongu. Nie no, sztos. <laughs> No ale dobra, ta patelnia była akurat spoko, więc no już trudno. Może warto było ją przewieźć. Kosmetyczka cała taka z Avonu. Chcesz coś z Avonu? Nie wiem, co jest w tej kosmetyczce. O Jezu, jaka zakurzona. A, zakurzona, bo mi się coś tutaj stłukło. Zobaczcie, jakiś cień mi się chyba rozbił i wszystko jest zasypane w takim pudrze. Ale spoko, bo mam tutaj dużo serów do twarzy. Ser? Serów. Serum mam do twarzy, mam kilka pudełek. Będę musiała tylko sprawdzić daty przydatności i zobaczyć, czy jeszcze da się z tego skorzystać. Tutaj mam, o, trochę cieni do malowania, tylko wszystko jest jakimś, coś się skruszyło i wszystko mi zasypało tutaj w środku, więc będę miała troszeczkę czyszczenia. Ja cię! Mój stary iPhone! <laughs> Mam mojego starego iPhone'a! To ja może też będę miała tutaj jakieś stare zdjęcia. Będziecie mieli w ogóle ochotę obejrzeć ze mną moje stare zdjęcia? Słuchajcie, przysłałam sobie w paczce, za którą zapłaciłam ponad 1000 zł, dezodorant z Hongkongu. Ja wiem, że teraz ktoś może napisać, że o Boże, jaka ty jesteś nieogarnięta. No jestem nieogarnięta i jakoś nie ubolewam nad tym faktem. Jestem jaka jestem, jak to mawiał klasyk. I jakoś nie przeszkadza mi to w tym, żeby mieć fajne życie. Słuchajcie, to jest od mojego taty, dostałam. Sorry, mam całe ręce w cieniu rozkruszonym. To jest USB. Mój tata kupił mi taki samochodzik oldschoolowy i to jest po prostu pamięć na USB. Bardzo fajny Volkswagen. Ogórek on się chyba nazywa. Także zostawię sobie tego ogórka, prezent od mojego taty. Tutaj mam jakiś bronzer, ale też pokruszony. Co tutaj się powysypywało? To będę musiała na spokojnie sobie sprawdzić. Mam nawet <laughs> żelowa eksfoliacja od firmy Janda. No pierdoły straszne, będę musiała się tego pozbyć, ale mam portfel przynajmniej. O, ostatnio sobie chciałam kupić nowy portfel, więc wyczyszczę, oddam pewnie do pralni. I w sumie kilka rzeczy będzie naprawdę takich spoko. Kolejna rzecz to taki koszyczek. I tutaj, jeżeli się nie mylę, to powinna być biżuteria, albo może to jeszcze jedno pudełko?
Tak, jeszcze jedno pudełko, dobrze, bo już się zaczęłam bać. To jest fajna rzecz, ja lubię takie robótki ręczne i to jest takie kółko, na którym później można robić takiego typu rzeczy, takie bransoletki jakby. Bardzo relaksacyjna sprawa. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was z tego korzystał, ale ja uwielbiam sobie tak czasami podziergać. Tutaj mam jakiś naszyjnik, ja taki miałam kiedyś. To jest taki chyba kontrolujący przepływ energii, tak mi się wydaje. Taki trochę do medytacji czy czegoś. O, tak to wygląda. O, mam pilot do samowyzwalacza do robienia zdjęć. Fajnie, bo akurat tutaj nie mogłam znaleźć nigdzie. Stara maskara to do wywalenia, stary balsam to do wywalenia, ale za to mam biżuterię z Indii, która niedługo będzie dostępna też na Hati Hati. I to się strasznie cieszę, że udało się odzyskać tę biżuterię. Taki piękny naszyjnik. To jest biżuteria z Rajasthanu w Indiach. Co my tutaj jeszcze mamy? Wow! Parasolka. <laughs> No ale dobra, przynajmniej mi się teraz przyda, jest pora deszczowa, także nie ma tego złego. Nie no, po prostu rozgałęziacz to kontakty, słuchajcie, ale to też mi się przyda, no to dobra. Powiem wam, że gdyby nie komputer i biżuteria, to tak naprawdę mogłam wszystkie rzeczy wywalić na śmietnik. No ale już dobra, nie będę tutaj narzekać. Nie no, po prostu szok, centymetr. A to jest z mojej agencji z Hongkongu, która nazywa się Elegance. Oni dali właśnie takie centymetry, żeby się mierzyć na bieżąco. Taka ciekawostka. O fuck, nawet jedzenie przywiozłam. Nori, chipsy nori. Po co mi to? Przecież ja tutaj sobie mogę kupić to. Patyczki do uszu. Czajcie, patyczki do uszu. Przecież mogłam to oddać moim znajomym, mogli sobie z tego korzystać. Pasty do zębów, prosto z Hongkongu, importowane. Tutaj mam jakąś torebkę. Chipsy z fasoli. A ja wiem, co to jest! Ja wiem, co to jest, bo ja chciałam nagrać taki odcinek w Hongkongu, ale któregoś dnia się obudziłam i stwierdziłam, że chrzanie wyjeżdżam i kupiłam jakieś dziwne przysmaki. I chciałam właśnie nagrać taki odcinek z testowania dziwnych przysmaków. Kolejne patyczki do uszu. Prawie skończony żel aloesowy. Nie no, wybitne. O, moja kompozytka! Znalazłam moją kompozytkę z Hongkongu. Na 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 na. Ale super. Fajnie, to będę mogła wam opowiedzieć trochę. No, super, super, dobra. To opowiem wam, bo to była nie dzisiaj oczywiście, bo to była taka troszeczkę inna agencja ta w Hongkongu. Nie no, zajebiście. Dwie szczoteczki do zębów.
Dary losu po prostu. Serum do włosów, a nie, to olej arganowy. O, to mi się przyda akurat. A to jest nawet, nie wiem co, jakiś krem. Czapki z Hongkongu. Zobaczcie. Hongkong. W tej czapce chyba nagrałam odcinek. Byłam pogodynką w Polsacie, jeżeli się nie mylę, gdzie szłam przez dżunglę i opowiadałam troszeczkę o tym wszystkim. Także kultowa czapka dla mnie. I tutaj jeszcze jedna też z Hongkongu. O, a to fajne czapki. To wydaje mi się, że się przydadzą na przykład na plażę. Gdzieś jak na jakieś wojaże pojadę. I teraz chyba ostatnia rzecz. Czy to jest ostatnia rzecz? O, nawet nie, jeszcze nie. Kurde. Patrzcie na to, co ja tutaj mam. Że ja mam tutaj przyprawy z Polski przewiezione. Aż mi jest głupio, że ja nawet nie wiedziałam, co tutaj oddałam temu koledze na przechowanie. Zajebiście. Słuchajcie, czosnek mam. Nie, nie ściemniam. Czosnek sobie przewiozłam z Hongkongu na Bali. A tutaj to jakaś kasza? Ryż, ryż. Przysięgam wam, mam tutaj ryż w tym woreczku, tak jakbyśmy ryżu nie mieli na Bali. No to dobrą robotę wykonałam, co? Ale najważniejsze jest tutaj piękna biżuteria z Indii, którą niedługo będziemy wrzucać na stronę. Nawet nie ma chyba sensu, żebym wam jakoś bardzo dużo tego pokazywała, ale to są piękne bangles, kolczyki, w ogóle naszyjniki są tak śliczne. Ja po prostu zakochana w nich jestem. Większość tych rzeczy to ja sama wybierałam. O, to są moje, o Jezu, to są moje ukochane kolczyki, jak ja się cieszę, że je odzyskałam. To są kolczyki, które ja osobiście wybierałam w Mumbaju i które sprowadziłam z Indii. Ja je tak lubię, zapomniałam w ogóle, że one tutaj też będą. Więc to są rzeczy, które na pewno niedługo się pojawią na hatihati.pl i tam właśnie stworzyłyśmy taką zakładkę Skarby Indii. Zobaczcie, jakie śliczne rzeczy. Takie bangles, czyli indyjskie bransoletki. No to tutaj, to teraz jest, czuję się jak normalnie jakaś sroczka, której aż się oczy cieszą na błyskotki. Mega. To są też piękne kolczyki, aż wam pokażę. Co sądzicie? Takie bardziej ażurkowe? A no mnie osobiście one się bardzo podobają. I podsumowując, no cieszę się w sumie, że ściągnęłam te rzeczy. Bardzo dużo, bardzo mi to siedziało na głowie i się bałam, że te rzeczy stracę, a nie do końca nawet wiedziałam, co było w środku. To jest oczywiście moja wina. Powinnam była już pewnie wcześniej zacząć ogarniać ten temat, ale jakoś się zagubiłam w tym wszystkim.
No i co mogę powiedzieć? Mam swój komputer, nie mam pojęcia, co tam jest i mam swój stary telefon. To jest iPhone, którego ja miałam chyba ze sobą na kontrakcie w Indiach i na kontrakcie w Malezji. Więc może się okaże, że mam tam jakieś bardzo fajne i ciekawe zdjęcia. Może zrobię nawet taki odcinek, co jest na zdjęcia, które znalazłam na moim starym <laughs> komputerze, albo zdjęcia, które znalazłam na moim starym telefonie. Nie wiem, czy ten odcinek był taki typowo vlogmasowy, typowo świąteczny, ale tak sobie pomyślałam, jak już dostałam te paczki, to zrobimy odpakowywanie prezentów. Jeden prezent to współpraca płatna z Oceans Apart. Bardzo dziękuję, bo fajnie jest mi reklamować produkty, z których sama korzystam i z których jestem bardzo zadowolona, a drugie rozpakowywanie to tak naprawdę prezent od siebie samej. No i nie ma to jak importować z Hongkongu czosnek i polskie przyprawy i zapłacić za to 1500 złotych. Nie bierzcie ze mnie przykładu. Wielkie dzięki za to, że byliście ze mną. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki i bye bye!